Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam.
Dobra, idźcie.
No dobrze, 15. Na razie się rozstajemy do 24. Myślę, że Pan Bóg wam poukłada te wasze zajęcia, obowiązki domowe, że za chwilę wrócicie.
Z Panem Bogiem. Mamy was w myślach i w sercu.
Bóg zapłać, kochani, z Panem Bogiem. Kochamy was. Króluj nam Chryste. I Bóg zapłać za wszystko, kochani.
Wieś Zawada, idziemy w stronę Sulejowa. Czy Sulechowa? Sulechowa. I będziemy się sprężać, żeby szybciej dojść według programu obchodów jubileuszowych święta diecezji tutaj zielonogórsko-gorzowskiej. To w piątek ma być między innymi uroczysta msza święta z biskupem ordynariuszem, natomiast w sobotę będzie z biskupem polowym. Wolelibyśmy z biskupem ordynariuszem, to znaczy tym biskupem naszym tutejszym, tak jak na niego próbowaliśmy poczekać, ale nie spotkaliśmy się. Pragniemy zanieść dobrą nowinę o tym, że Chrystus pragnie być także królem Polski, skoro Watykan się dobrze wypowiada na temat objawień według Rozalii Celak. No to nic nie pozostaje na przeszkodzie, żeby intronizację przeprowadzić. Choćby w swoich diecezjach. I to do tego są władni choćby biskupi właśnie ordynariusze. Tyle.
No teraz już lepiej. Już lepiej. Aniu, powiedz o Henryku świętej pamięci z Bogatyni.
No dzisiaj odszedł z Bogatyni właśnie Marianny, mąż Henryk. Rano właśnie jeszcze był normalnie świadomy, jak odchodził, z uśmiechem na twarzy. Także widocznie ten król przyszedł,
Uśmierzył mu ból.
uśmierzył mu ból, bo
Ale Marianna nie ukrywała, jego żona, że umierał przez to, że sobie zaszkodził, biorąc 3 dawki szczepionki.
tak, właśnie.
Pseudoszczepionki, kochani, także
To inaczej śmiercią
nic w przyrodzie nie ginie. Nie wolno przeciwko naturze występować, przeciwko prawu Bożemu.
przyspieszył sobie śmierć.
Oszukali was w większości, was rodacy drodzy. To nie była pomoc medyczna, tylko eutanazja.
Dokładnie.
I idziemy przez Polskę i co chwila się dowiadujemy, że kolejny zaszczepiony zmarł. Tak zwany zaszczepiony.
Tak.
Także w intencji tych ludzi, którzy mają niewiele czasu, ponieważ ta śmierć w nich siedzi w postaci tej trucizny, przede wszystkim przez zator żył.
Wieczne.
To się dzieje na naszych oczach. Nawracajcie się po prostu, korzystajcie z tego czasu. Spowiedź święta przede wszystkim, pojednanie z Panem Bogiem i z ludźmi, uregulowanie i chociaż w części zadośćuczynienie za wszystkie nasze grzechy, które popełniliśmy. To jest to. To jest nauka płynąca ze śmierci. Ale jest to piękne, że Pan Jezus miłosierny to była wymodlona śmierć, jeśli chodzi o Henryka.
Henryka.
Do kogo może przyjść król w ostatniej chwili, prawda? Choćby w tej postaci, w tej formie, z tym obrazem. Przez praktycznie dwie noce, dzień i noc miał Pana Jezusa przy sobie w tej formie, przy łóżku. Także piękna, piękna można śmierć, przejście.
Coś pięknego.
Teraz już się nie męczy, żona może troszkę odpocznie od tego krzyża, bo bardzo udręczona, umęczona przez to. Wystarczy przez głupią decyzję i przez kłamstwo, przez tą propagandę. To jest to, że ulegamy czyimś namowom, słodkim, może ładnym, tym fałszywym autorytetom, którzy nas namawiali i przez to cierpimy. Także pamiętajmy, żeby przez miłosierdzie Boże zawsze te dusze oddawać. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Wiecznym.
Amen.
Amen.
Śmierci
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
I na wieki wieków.
Amen. A z drugiej strony?
To samo.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy. Zachowaj nas od ognia piekielnego.
Tylko dla
Zaprowadź wszystkie dusze do nieba.
Za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci Amen.
naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski